Dzień dobry, taki może skromny film, bo akurat nie mamy pewne problemy z samochodem, który jest dosyć zaawansowany elektronicznie, jest bardzo nowoczesny, a przy okazji właśnie chciałem pokazać przewagę rzeczy zabytkowych nad, nad nowymi w pewnym takim kontekście użytkowym i trwałości. Akurat nie może jest nieposprzątane, bo jest siódma rano, jesteśmy tuż po śniadaniu, ja żonę musiałem zawieźć innym samochodem do pracy, a jestem w tej chwili sam w domu. No ale to już teraz no, mówię o samochodach, a pokazuję to na przykładzie mebli. To jest kuchnia, która ma piętnaście lat. I tak, proszę zwrócić uwagę, to nie była tania kuchnia. Zawiasy opadają. Są wyrobione przy szufladach uchwyty. To nie powiem, ile razy te siłowniki były zmieniane. A teraz sobie przejdziemy do innej części domu, gdzie stoi kredens. Co prawda też akurat nie w gospodarczym pokoju, takim, gdzie mamy prasowalnię. I ten kredens jest barokowy i ma dwieście lat. Nie jest to może najładniejsze tło, ale tak. Mebel ma dwieście lat, proszę Państwa. Podcho- Żadne drzwiczki nie są opadnięte. Podchodzimy do zamka. Otwieramy kluczyk. Zamykamy kluczyk. Otwiera się i zamyka takim oto kluczykiem. I to działa dwieście lat. Kuchnia, którą Państwu pokazywałem, ma piętnaście lat. No tutaj inne drzwiczki sobie też. No nie, to nie jest ten kluczyk. Do, do tych powinien być inny. Ni- niestety muszę dorobić. No, tu są drugie drzwiczki, tak samo. Otwiera się, zamyka się. Zamek taki archaiczny, prawda? I to jest mebel dwustuletni z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Przedtem był mebel piętnastoletni. Dzisiaj żonę do pracy zawiozłem starym samochodem, a nowy się zepsuł, bo były mrozy. Tylko tyle chciałem powiedzieć.